Siema wszystkim! Z tej strony wasz ulubiony youtuber Piotr. <laughs> Podróże Wojownika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam życie nocne w Cancun. Przyznam szczerze, imprezy tu trwają dwadzieścia cztery godziny na dobę. W ciągu dnia beach bary, wieczorami w hostelach są takie imprezy, beer pong, picie. Dzisiaj akurat u nas było karaoke, także lipa, nie pokażę wam, bo kogo interesuje karaoke. Ale to, co się wczoraj działo do pierwszej w nocy, ho, masakra. A później wiadomo, kluby, bary i wszystko. Rozrywka jest tutaj z każdego rodzaju. Naprawdę. Czego byście nie szukali, znajdziecie tu w Cancun. I dlatego dzisiaj ja wam może nie pokażę wszystkiego, ale pokażę wam naprawdę dużo fajnych rzeczy. I mam nadzieję, że będzie tu tyle ludzi, co było wczoraj. A zresztą już tam dochodzę, już widzę, że tak będzie. Także zapraszam na ten odcinek. Pierwsze co, jest jeszcze wcześniej, także zaczynam tutaj. Idę się napić trochę tequili albo whisky, jeszcze się okaże, i oglądać walkę Mike'a Tysona. Jest dziesiąta, imprezy się dopiero rozkręcają. Ale już wszędzie coraz więcej ludzi, także jest dobrze. Miejsce Mandala. Tutaj wbijam najpierw zobaczyć i wam pokażę, co się dzieje. Bo tutaj wydaje się, że najwięcej ludzi jak na razie. Jest dobrze.
Wariat. No i widzicie, co tu się dzieje. Tutaj za mną ci wszyscy w różowych strojach zapraszają do klubów ze striptizem. Jeszcze inni proponują inne rzeczy. Zabawa dla każdego. <laughs> Ja idę dalej, żeby wam pokazać, co się dzieje jeszcze. Trzeba się wzmocnić <laughs> tequilą. <laughs> Wiadomo. Dobra, zaraz wam pokażę, jak jest w następnym klubie. Tutaj też pełno. Dobra, teraz idę sprawdzić. Po drugiej stronie jest cocobongo. Impreza nazywa się tak samo jak w filmie Maska. Są tam właśnie przedstawienia różne i tak dalej. Ale wcześniej byłem zapytać, znaczy w południe, ile tam kosztuje wstęp. Eee, powiedzieli mi, że sto dwadzieścia dolarów. Tyle nie dam. Szkoda mi po prostu, no za dużo to jest. Eee, tam jak byłem w Mandalaj, Mandala, Mandala, jakoś tak. Wstęp kosztował pięćdziesiąt dolarów, ale ma się pięćdziesiąt do wykorzystania na barze. E, tutaj niby jest sto dwadzieścia e, i tak samo macie, wiecie, stolik, drinki i tak dalej. Ale sto dwadzieścia to już dużo. <laughs> Przyznam szczerze, za tyle to ja oblecę wszystkie te kluby dookoła. A nie tylko jeden. No, wiele osób polecało, że naprawdę warto tam zobaczyć na ten pokaz. No ale nie wiem, jakoś szkoda mi trochę, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy. <laughs> Już jestem coraz bardziej pijany. Specjalnie piję, żeby ten odcinek... Yy... <laughs> Ludzie się patrzą, co robię. Yy, żeby ten odcinek był weselszy. No bo wiadomo. <laughs> Znaczy ja i tak uważam, że ja zawsze jestem wesoły, ale... No ale trochę upity to będzie na pewno lepiej. Jak pokazuję życie nocne, no to takie jakie jest. <laughs> E, dobra, byłem zapytać, ile kosztuje, dalej sto dwadzieścia, nic się nie zmieniło. <laughs> Ale show zaczyna się o dziewiątej trzydzieści, kończy o dwunastej trzydzieści, różne pokazy są. Teraz już jest jedenasta trzydzieści, nie opłaca się. Czy zdecyduję się jutro? Nie wiem. sto dwadzieścia to trochę dużo, jakby nie patrzeć. Dla Amerykanów, którzy tu przyjeżdżają, albo Australijczyków, albo Anglików, nie jest źle. Ale dla mnie jest. <laughs> Dobra, idę dalej. No i patrzcie, jak żyje normalny kraj. Bez żadnych pierdół. Ludzie normalnie się bawią. I co, da się? Da się. <laughs> Nie no, jest to naprawdę dobrze. A to sezon się dopiero zaczyna, także będzie jeszcze lepiej pewnie. Za miesiąc na przykład. Się bawią dziewczyny. Wchodzi Tyson. Się zaczęło. Dobra, taka nudna ta walka. <laughs> Taka nudna ta walka, że idę dalej na imprezę. Szkoda czasu. Przytulają się cały czas. Pewnie tak mają zakontraktowane. Tu jest najlepiej. Trzeba iść coś zjeść. Najlepszy był kebab, ale tu nie ma kebabu.
Oh shit, you ready? You ready? I wanna see everybody grind like that, to shine like this in a matter of time I spend.
O, na tej ulicy też się dużo dzieje. A idę coś zjeść. Godzina pierwsza. Pozamykali kluby. Wszystko przeniosło się na tą ulicę teraz, co wam pokazywałem. Aż ciasto tam było. Ale klimat świetny. I leciała muzyka z barów. I jeszcze dodatkowo grali na różnym sprzęcie. Świetne. Naprawdę śmiało mogę polecić Cancun. Świetne miejsce. Serio. Byłem już w wielu imprezowych miastach, na różnych kontynentach i tu mi się bardzo podoba. Nie dość, że świetne plaże, dodatkowo e, świetne imprezy, ludzie wyluzowani. To, co się mówi o Meksyku, to tutaj to nie obowiązuje. Także nie macie się czym martwić. Jest naprawdę fajnie. Najpierw wjeżdża przystawka. Pytam się chłopaka, czy jest ostre. On mówi, nie, troszeczkę, troszeczkę. Tak mi pali mordę, <laughs> że masakra. No ale dla nich to jest troszeczkę. No i widzicie, są na świecie miejsca jeszcze, gdzie świat nie zwariował. Można iść na imprezę, zjeść prawie kepsa, <laughs> bo to jest burrito. Ale powiedzmy, że ke- kebab z ryżem. <laughs> O! Załatwili mnie. <laughs> Ale gorące. Wypiłem trochę tequili dzisiaj. Tak mi dobrze smakowała. A, jak nigdy. To chyba wpływ tego, że jestem w Meksyku. <laughs> Nie no, tequila jest ogólnie dobra. Ale mocno kopię. No i w sumie byłem dość długo pijany. Zaraz wracam do hotelu. Muszę dla was zmontować tego vloga. Czekajcie, bo ktoś otworzył drzwi. Dawaj, daj.
No. Muszę dla was zmontować tego vloga. Pokazać wam, że nie wszyscy zwariowali. <laughs> No i że da się jeszcze gdzieś w różnych krajach i w różnych miejscach na świecie dobrze pobawić. Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłem. Eee, myślę, że jutro znowu pójdę na imprezę. No bo w poniedziałek jadę już dalej. Jadę do Tulum. A co się będzie działo w Tulum? <clears throat> Nie wiem, bo tak naprawdę to... Czekajcie. Czekajcie. Na zewnątrz jest tak głośno, że słyszycie to. Co będzie w Tulum? Nie wiem, się okaże. No pewnie będzie więcej zwiedzania niż imprezowania. Eee, chociaż to też jest turystyczna miejscowość. Ale Cancun nie przebije nic, bo tutaj typowo ludzie przyjeżdżają imprezować, dobrze się bawić, leżeć na pięknych plażach i jeszcze raz się bawić. <laughs> Dlatego to jest tutaj świetne. Myślę, że w tych paru vlogach mogłem wam pokazać, jakie Cancun jest właśnie fajne. Mi się bardzo spodobało pod każdym względem. I imprezowym, e, i turystycznym. Plaże świetne. Naprawdę super miejsce. No co, dobra, chyba kończę tego vloga. Dzięki, że oglądaliście. Na końcu macie jeszcze dwa poprzednie. Jak nie widzieliście, warto zaglądnąć. I przygoda trwa dalej. Pozdrawiam serdecznie. Jak się podobało, łapka i komentarz. Pozdrawiam.